Tekst ma tytuł Gra w Bałuty. Wierzcie lub nie, trawa nigdzie nie była tak soczysta, jak na tych bałuckich podwórkach, które mimochodem uszły czujnej rzezi Zakładu Zieleni Miejskiej. Pamiętam plac pierwszych bitew, lepszy od angielskich pól golfowych, sojusze zawiązywane w gęstych krzakach Imperium Siedmiu Trzepaków. Banda strzegła wiedzy tajemnej, ukrywanej gdzie popadło, w brzuchach wypatroszonych lalek, we wrakach wózków oraz w zeszytach, gdzie rysowało się mamę, tatę i słońce, bo nikt tak czarująco nie ściemnia jak dziecko. Życie w bandzie czegoś mnie nauczyło. Lekcja numer jeden. Jeśli masz pięć lat i wiesz już, że ziemia nie jest płaska, nie rozpowiadaj tego w piaskownicy, bo nikt ci nie uwierzy. Zostaniesz sam w ciemnej dupie jak Galileusz z wiaderkiem i łopatką. Trzeba było działać wbrew naturze, aby wrócić do bandy. Zebrałam w piwnicy garść pająków krzyżaków, zaczaiłam się na klatce i wzięłam zakładniczki. Zawsze umiałam zjednać sobie każde podejrzane towarzystwo, instynkt przetrwania. Bez wiedzy tajemnej umarł w pantoflach na zmianę. Nie wiedziałabym, który sąsiad jest pedofilem, a niekiedy dozorczyni trzeźwieje, by upiec ciasteczka. Wywiad działał codziennie od śniadania, rozpracowując trasy matek wychodzących na rynek, ale przede wszystkim wężyki powracających ojców. Trzy punkty obserwacyjne w krzakach czarnego bzu, jaśminu i dzikiego wina niczym chaszcze niewidki pozwalały układać się z całym złem świata. Wydawał się nas oszczędzać do czasu. Bałuty na próbę wystawiają nagle, tak by każdy poczuł się równy w obliczu Boga i karalucha. Pewnego popołudnia ukryci w listowiu oglądaliśmy przedstawienie sąsiada, który pobił na chodniku obcą dziewczynę, a później zaciągnął ją do komórki. Była nas piątka i żadne nie pobiegło po pomoc. Przypatrywaliśmy się jak zaklęci w skupionym milczeniu, które przerwały dopiero krzyki z kilku okien, lecące rozciągniętym kluczem nad zaroślami. Obiad! Tego dnia była moja ulubiona zupa pomidorowa z makaronem, a później ziemniaczki puree z ciemnym grzybowym sosem. Tak strasznie mi smakowały, aż dotarło do mnie, że nie będę dobrym człowiekiem. Dziękuję wam.